Witam was ludzie w nowym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3 HD Edition. Dokładnie tak, kontynuujemy nasz scenariusz. Zjednoczony Front. Dokładnie tak. Kończymy turę i zaraz przejmujemy zamek. Dobra. Nimbus tutaj odkrywa dalej, co tutaj może się znajdować. A Orin tutaj dzielnie przejmuje zamek. Dokładnie tak. Super, kolejne jednostki. I dobrze, co tutaj mamy? Okej. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Co to może tak, może powiedzieć, mogę powiedzieć w praktyce być. A jak ten zamek się prezentuje? Tak samo jak ten. Spoko. Tutaj już zrobiłem, dobra, czyli teraz w tym zamku zacznę robić gildię magów. Okej, który? No i idę dalej. O, tutaj jest zamek, Shadow Keep, czyli dwa zamki, spoko. Czy tutaj coś znajdę też? Chyba jednak za blisko tego jakby poprzedniego zamku. Okej, dobra. Zobaczymy, co tam będzie. Fajnie, już mam dużo surowców, zdobywam, więc fajnie. A takie miałem problemy na początku z drewnem i rudą, nie? Teraz już prawie w ogóle ich nie mam. Tych problemów w sensie. <laughs> Dobra. Idziesz dalej. O! O, mam to przejście, okej. Tutaj jest jakiś zamek chyba. Tak mi się wydaje. Okej, tu jest przejście i tutaj podejrzewam, że będzie gdzieś zamek. Oczywiście pewien nie jestem, ale tak podejrzewam. Nie zrobię tutaj gildii magów, ale zrobię tutaj. Dobrze. Okej, jesteś tutaj i ty jesteś tutaj. Mnóstwo. No, Arlach coś może mieć. Dobra, najpierw oczywiście pobocznymi bohaterami się ruszę. Tutaj anioły wziąłeś, ale te anioły chyba pamiętam, że już z nimi walczyłem. I je pokonałem. Więc spoko. Dobra, czyli tutaj zamku nie ma, czyli mogę iść tutaj. Jakby gonić tutaj was. Dobra, kto jest ważniejszy? Ty jesteś ważniejszy. Ale masz szkielety, to nie będziesz aż taki szybki. Ty masz logistykę? Masz. Dzielny. Okej, dobra, to w takim razie tutaj coś robię. Nie, nie robię. Tutaj też nie. Okej. Idziesz tu.
Ty idziesz na dół, okej. Lol, teraz widzę. Sprawdźmy, co jest w czarnym rynku. Na czarnym rynku. Nie wiem, jak to się dokładnie powinno odmieniać. Dobra, złapiesz? Złapiesz. Dzielny Orin. Pięknie. 24 poziom, dziękuję, dziękuję. Tutaj czwarty poziom, na którym jest planowanie, spoko. Może być. O! Merist, niebezpiecznie. Widzę, że wykupiłeś większość artefaktów. Coś czuję, że może mi tutaj zginąć mój bohater. Septienna, ciebie już tutaj ma nie być. I cię tak nie ma, dokładnie tak. No i idziesz tutaj, już raczej tutaj na te początkowe zamki ataków już nie będę tutaj, nikt nie będzie ich atakował. Tak myślę. Okej, tutaj są tylko takie rzeczy, spoko. No to idziesz tutaj. Zabijesz? No prawie zabijesz. Próbuję się cofnąć, zobaczymy, czy to mi coś da. O, i tutaj jest nagasz. Jakiś. Dobra, idź tutaj. Ty na razie, o, to na przykład sobie przejmiesz, spoko. 10 jeszcze nie mam, rtęci. Zaatakowałeś, tak, uciekaj, uciekaj, Koronius. Dobrze, to w takim razie w bastionie ciebie zrobię. Okej. I też zrobię tutaj piąty poziom. I mam lot. Super, też nie miałem. Czyli teraz tylko nie mogę tego zamku stracić, żeby żaden bohater się nie nauczył tych czarów. A oprócz tego to bardzo się cieszę, że mam takie coś. Okej, troszeczkę się wycofaj, żeby nikt na pewno ciebie nie zabił. Nimbusie, gimbusie. Tutaj był zamek, tak? Dobrze pamiętam. Oj, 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 oj. Nieprzyjemnie. Stań tutaj. Dobrze. Jeszcze raz tutaj stań. Ty zabij zamek. Zabij zamek. Zniszcz, przejmij. Coś w tym stylu, ale nie zabij. <laughs> Jakoś to nie pasuje. No tutaj widzę, chyba Nagasz ucieka. Okej, dobra. Spoko. A ten zamek jak wygląda? Tak samo jak cała reszta. Tutaj też trzeci poziom robię. No okej.